Dzień dobry wszystkim, witam Was w następnym odcinku naszego programu Nie daj się wirusowi, ćwicz razem z KOSiR-em. Tak jak obiecałam w poprzednim odcinku, będzie kontynuacja tylko dwóch ćwiczeń. Dzisiaj dwa ćwiczenia na mięśnie brzucha. Zapraszam do pozycji leżącej. Brzuch. Połóż się na macie. Unieś nogi do góry. Ręce schowaj za głowę, ale pamiętaj o tym, żeby nie niszczyć kręgów szyjnych i nie ciągnąć rękami głowy, tylko odłóż ręce tak, żeby po prostu je gdzieś położyć. Górną część zegnij do przodu, dołóż do tego nogi i tak angażujemy mięśnie brzucha, część prostą. Hop, jedziemy, 20 powtórzeń. Delikatne spięcie, 2 sekundy i powracamy. 3, wytrzymaj tak przez 20 powtórzeń. 4. Jest to fajne ćwiczenie, bo nie dość, że angażuje mięśnie brzucha, to przy dołożeniu nóg angażuje też jego dolną część i uda. Pamiętaj jeszcze o ważnej wskazówce, nie zginaj brody zbyt blisko tutaj mostka, tylko delikatnie trzymaj ją odchyloną. Hop, hop, hop. Mięśnie brzucha tutaj bardzo intensywnie pracują. Poczujesz to przy 20 powtórzeniach. I drugie ćwiczenie, mięśnie skośne brzucha, skrętoskłony. To samo, tylko po skosie. Też 20 powtórzeń w dwóch, trzech seriach. Kto dawno nie ćwiczył, to na pewno poczuje. I koniec. Tak jak obiecałam, dwa ćwiczenia. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!